Dzień dobry, dzień dobry. Piotr z tej strony. Dzisiaj mamy poniedziałek. Lot Rawicz 210 km. Pogoda. Jak widać na załączonym obrazku. Chmury, gdzie niegdzie przebija się. Niebo. Leciutki wiaterek. Przynajmniej u nas. Widać po tujach, jak się lekko kołyszą. Nie wiem, jak było tam na wypuszczeniu. Jak jest po drodze. Ale pogoda jest w, według mnie fajna. Jedynie co to jest zimno, bo jest 13 stopni, 13,3 przed chwilą przynajmniej u mnie tutaj w Żorach. No więc zobaczymy. Gołębie wypuszczone 7,30. Zakoszowałem 29 sztuk. No więc zobaczymy, jak sobie dzisiaj poradzą. Trochę tam po, poprawiłem. Sprawę z karmieniem, z wchodzeniem. Ostatnio już na oblotach i na treningach lepiej wchodziły. Po prostu troszkę za dużo im dawałem żarcia. Musiałem to troszeczkę skorygować, i już lepiej wchodziły. Także zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Zobaczymy, jaki będzie lot. Teraz zaczyna tak lekko powiewać, jakby w ogon. Także zobaczymy. Czekamy na gołębie. Oczywiście będzie relacja. Są trzy gołąbki.

Zarejestrowane, czekamy dalej. Jest kolejny

Aç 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 aç

圈圈圈圈圈圈圈圈，啊圈圈圈圈圈。 Na tą chwilę mamy dziesięć, jest kolejny. Teraz ich jest chyba z sześć. Ale zobaczymy, jak będę siadać.

kaç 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 kaç

ააა, ჩა, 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 Chodź chodź chodź, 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 Podsumowanie wczorajszego lotu. Wczoraj na godzinę 17 mieliśmy otwarcie zegarów 210 rawicz. 7.30 7, wypuszczone gołębie e, U mnie pierwsze były 9.53 9, e, Z groszem no, Trochę tam powiedzmy im zeszło z wejściem Generalnie zrobiłem zrobiłe Moje ptaki 4 konkursy i trzy seryjne Czy to dobrze czy to źle No chciałoby się więcej Pocieszające jest to że wszystkie są I wszystkie praktycznie się zeszły w pierwszym dniu I to szybko Fakt że tam zabrakło im do konkursu Trochę problem polegał na tym, że wiatr był w ogon, te gołębie przepchnęło trochę, bo przychodziły mi nie z kierunku tylko z tyłu i nie tylko mnie, ale wszystkim znajomym. Ja miałem zakoszowane 32 sztuki, dwie mi brakują na tą chwilę. I straty tam wśród znajomych nie były duże. Też tam po jednej, dwie sztuki niektórzy, niektórzy mieli wszystkie, także generalnie lot był szybki. Jak to się mówi, lot, lot hura. No i tyle w tym temacie. Czy jestem zadowolony? No, jestem zadowolony z tego, że wszystkie są w domu. Z drugiej strony, ja dopiero y, mam EMB 2 lata, czy tam trzy niecałe. No więc potrzebuję zweryfikować te głębię, wyłuskać ten najlepszy materiał. No i cały czas się uczę. Także dla mnie to kolejne nowe doświadczenie. Także dzięki, dajcie łapkę w górę. Jak możecie, żeby. Algorytmy YouTube'a promowały ten filmik. No, i do następnego razu. Dzisiaj jest wtorek. Zobaczę, czy w środę mm, organizuje Włodzisław znowu trening z kabiny. Jeżeli tak, no to oczywiście pójdą na wycieczkę. Dzięki, dobry lot. Cześć.